Podziękowania za zaangażowanie oraz ogromny wkład pracy w przygotowanie i przeprowadzenie 10 dotychczasowych odsłon konkursu. Manufaktura Satyry to unikalny, interdyscyplinarny projekt artystyczny popularyzujący poprzez rysunek satyryczny barwną historię Żyrardowa i jego industrialne dziedzictwo. To również bardzo ważny element promocji naszego miasta, a także impuls do nieustannego odkrywania na nowo zabytkowego piękna Żyrardowa i nieograniczonych możliwości jego twórczej interpretacji. Dzięki 10 edycjom konkursu udało się stworzyć unikalną i zapewne największą w Polsce, a może również na świecie, kolekcję satyrycznych portretów miasta autorstwa polskich i zagranicznych rysowników, bo z biegiem czasu i dzięki Pana staraniom sława Manufaktury Satyry wybiegła daleko poza granice Polski. Wspaniały, międzynarodowy już dziś sukces Manufaktury Satyry to przede wszystkim Pana osobista zasługa. Jako pomysłodawcy i kuratora artystycznego konkursu, to dzięki Pana autorytetowi udało się również pozyskać do współpracy przy organizacji konkursu tak prestiżowych partnerów jak Muzeum Karykatury imienia Eryka Lipińskiego czy Stowarzyszenie Polskich Artystów Karykatury, znacząco podnosząc tym samym rangę tego projektu. Serdecznie dziękuję za Pana dotychczasowe zaangażowanie w realizację i promocję kolejnych edycji Manufaktury Satyry. Pozwolę sobie wyrazić nadzieję, że również w kolejnych latach będzie Pan kontynuował to wspaniałe dzieło. Z wyrazami szacunku prezydent miasta Żyrardowa Lucjan Krzysztof Chrzanowski. Szanowni Państwo, jeszcze do listu Pan Prezydent dołącza statuetkę Filipa de Girarda. Jest to o tyle ważny moment, ponieważ te statuetki otrzymują osoby szczególnie zasłużone dla naszego miasta. Także jeszcze raz wielkie gratulacje od Pana Prezydenta. Czekamy.
Szanowni Państwo, jestem bardzo wzruszony, ale to urodziny manufaktury i jej święto, nie moje, ale cieszę się.